Witajcie, z tej strony Sześćdziesiona, witam Was serdecznie na kanale. W dniu dzisiejszym odcinek zatytułowany Upadek Polskiej Policji. E, dziękuję na wstępie za subskrypcję kanału, jak i wyświetlenia poprzednich odcinków. W tym momencie w prawym górnym rogu się pojawia odnośnik do ostatniego odcinka, gdzie omawiałem schemat postępowania z denatem na miejscu interwencji zbrodni. W dzisiejszym odcinku Upadek Polskiej Policji. Być może jest to tytuł wyolbrzymiony, w jakiś sposób kontrowersyjny, jednak moim zdaniem w ciągu ostatnich kilku latach możemy mówić o upadku naszej polskiej policji, a będąc funkcjonariuszem tej formacji też widzę, jak to wygląda mniej więcej od środka i chciałbym w krótkim stopniu zastanowić się, dlaczego, przedstawić Wam, dlaczego moim zdaniem formacja w dalszym ciągu upada, tak? Na początku cofnijmy się do roku mniej więcej tam dziesiątego, dwa tysiące dziesiątego, jedenastego, dwunastego. Obecna wtedy tam w rządzie władza na czele z Donaldem Tuskiem postanowili o tym, żeby ukrócić policyjne emerytury po piętnastu latach, zmienić system emerytalny, ponieważ uznali, że było za dużo produkowanych wczesnych emerytów. Nie mam zamiaru tutaj oceniać, czy była to słuszna bądź też nie decyzja, ponieważ to trzeba pozostawić opinii publicznej, jak i też rządzącym, którzy tutaj się tym tematem zajmują, ponieważ nie, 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 nie chcę zgrywać eksperta każdego rodzaju. Natomiast jeżeli likwidujemy jedną, powiedzmy, z głównych przyczyn, która była motorem napędowym, dlaczego ludzie na przykład szli do tej formacji, ponieważ po piętnastu latach służby otrzymywali oni czterdzieści procent podstawowego wymiaru emerytury. To nie jest tak, że po piętnastu latach ktoś nabywał pełną emeryturę, trzeba zdać sobie z tego sprawę, tak? Natomiast było to czterdzieści procent ostatniej wypłaty policjanta. czterdzieści procent ostatniej wypłaty policjanta, więc jeżeli policjant brał powiedzmy cztery tysiące złotych wtedy na wypłatę, powiedzmy, jeżeli odchodzi powiedzmy z dwa, dwa lata temu ze służby, brał cztery tysiące złotych, czterdzieści procent z tego wymiaru to około powiedzmy było niecałe dwa tysiące złotych i to była emerytura, którą on otrzymywał tam po, po, po piętnastu latach, tak? I mógł odejść na emeryturę, gdzieś iść do innej pracy i jakoś sobie żyć dalej, jeżeli nie chciał pracować w policji. Obecnie na nowych zasadach jest to sześćdziesiąt procent podstawu wymiaru, wymiaru tutaj emerytury dopiero po dwudziestu pięciu latach służby i to nie jest to jakby wyliczane z ostatniej wypłaty, lecz sumowane z średnia z ostatnich dziesięciu lat, czyli tak jak w, w zwykłym cywilu, że się tak wyrażę. No i dochodzi do takich absurdów, że w tym momencie osoba, która teraz się zatrudni, te sześćdziesiąt procent z dwudziestu pięciu lat ze średniej, wychodzi na to, że jeżeli teraz obecnie ktoś przepracuje dwadzieścia pięć lat, no to będzie miał mniejszą na przykład emeryturę niż osoba, która przepracowała na starych zasadach piętnaście lat, tak? A więc jeżeli odebraliśmy ten główny przywilej emerytalny, warto tutaj wyświetlić statystyki, gdzie mieliśmy tutaj w latach pokazane, iż w przeszłości mieliśmy około pięciu siedmiu, dziewięciu, dziesięciu kandydatów tutaj w okresie tam właśnie dziesiątego, jedenastego, dwunastego roku na jedno miejsce, a obecnie w dwa tysiące dwudziestym drugim, trzecim roku ta liczba to półtora osoby na jedno stanowisko, tak? Także mamy półtora kandydata na jedno miejsce w policji. I z tego półtora kandydata, jakkolwiek by to nie dzielić, część odpadnie, bo nie będzie się nadawała zdrowotnie, część odpadnie, bo nie będzie przechodziła, powiedzmy, psychologa i psychiatry. No i z czego ma być wbudowana ta formacja, jeżeli nie ma osób, które chcą służyć w tej formacji, nie ma osób ambitnych, nie ma osób zdolnych, nie ma osób młodych, nie ma osób zdrowych, silnych, które będą przychodzić i realnie jakoś sprawiać, że ta formacja będzie dalej funkcjonowała. Na ten moment mówi się, że brakuje już szesnaście tysięcy policjantów, natomiast szesnaście procent, szesnaście tysięcy policjantów, tam powiedzmy ze stu iluś tysięcy, które obecnie jest przewidziane w policji, tak teraz to chyba bodajże sto, sto, sto cztery, sto pięć tysięcy policjantów, to nie oznacza, że brakuje szesnastu tysięcy policjantów ogólnie i że nie wyjeżdża powiedzmy co dziesiąta osoba na ulicę. Nie, bo w kierownictwie na wyższych sta-, szczeblach osoby nie odchodzą, tak? Odchodzą osoby, które pracują na ulicy i mają dość tej pracy, odchodzą osoby, które nabywają właśnie uprawnienia emerytalne po piętnastu latach, odchodzą osoby, które przychodzą do tej formacji, przerobią dwa trzy lata, widzą, że nie ma żadnych perspektyw rozwoju, dlatego realnie moim zdaniem możemy mówić, że na u-, samej ulicy w prewencji brakuje około trzydzieści do czterdziestu procent stanu etatowego, tak? Doliczmy do tego osoby, które siedzą na L cztery, doliczmy do tego kobiety w ciąży i wychodzi na to, że brakuje nam tak naprawdę na ulicy co drugiego policjanta. Około trzydzieści do czterdzieści procent mogę śmiało tutaj, moim zdaniem od wewnątrz, jak to sam obserwuję na przestrzeni ostatnich dwóch, trzech lat, brakuje najzwyczajniej w świecie ludzi. A zapotrzebowanie, widziałem takie opinie, no tak, ym, dawniej było więcej ludzi, było więcej Polaków, to było większe zapotrzebowanie na policję. W pewnym sensie się to zgadza, natomiast jeżeli spojrzymy z drugiej strony, że mamy obecnie wojnę za naszą granicą, mamy napływ około dwóch, trzech milionów samych obywateli narodowości ukraińskiej, to to, że w tym momencie pomału zaczynamy wchodzić w niż demograficzny, nie sprawia, że nagle jest mniej interwencji, bo po miastach dużych, y, jest w ciągu ostatnich lat odczuwalny wzrost interwencji, tak? Co przekłada się na to, że niektóre interwencje czekają sobie po cztery, sześć, osiem godzin na przyjazd patrolu policji. Wiadomo, te bardziej pilne, które mają tam pierwszy priorytet, jest zagrożone życie, zdrowie ludzkie, one są obsługiwane dalej tam do dziesięciu do piętnastu minut, natomiast jeżeli mówimy o interwencjach, gdzie jest mniejsze zagrożenie życia, zdrowia, to niestety obywatele są coraz bardziej sfrustrowani. Sam to odczuwam na własnej skórze, jeżdżąc z kolejnych to na kolejne interwencje, gdzie ludzie się mnie pytają, dlaczego przyjechaliście, kurde bele, po czterech, pięciu godzinach. Ja dzwoniłem rano, a jest godzina dwunasta, trzynasta, gotuję obiad, a wy przyjeżdżacie, za przeproszeniem, zawracacie mi dupę, a dzwoniłem do was na siódmą rano, bo na przykład ktoś tam chodził po osiedlu i wyklinał innych ludzi, chodził zapijaczony typ i zaczepiał ludzi. No, no tak to wygląda i będzie tylko i wyłącznie gorzej.
Jeżeli zobaczymy, że M S W I A obecnie pojawiają się coraz to nowsze artykuły, że chcą ściągać starych funkcjonariuszy, to musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, jaka osoba, która nabyła prawa emerytalne na starych zasadach, będzie wracała za przeproszeniem do tej formacji po to, żeby w momencie, w którym policja, y, otrzymuje coraz więcej zadań do realizacji, jest coraz więcej interwencji, jest coraz bardziej roszczeniowe społeczeństwo, właśnie jeżeli mówimy na przykład tutaj o osobach, które przybywają do nas z zagranicy i nie są nauczone tak jakby manier i zasad panujących w naszym państwie, nie są one obeznane w kodeksie karnym, w kodeksie wykroczeń i wydaje mi się na przykład, że w ich kraju jest coś normalne i w naszym kraju jest coś, że to nie powinno być żadne wykroczenie. Na przykład jeżeli mówimy na przykład tutaj o dawania o biciu dzieci, tak, gdzie wydaje mi się, że sam ze swojego doświadczenia mogę powiedzieć, jest to temat, który w różnych narodowościach zagranicznych wydaje się być nadal rzeczą normalną, natomiast w naszym kodeksie karnym, czy też kodeksie wykroczeń, tak, mamy to przestępstwo, jako na przykład znęcanie się nad własnym dzieckiem, gdzie w, na, w mentalności innych narodowości często jeszcze nadal panuje przeświadczenie, że to normalne, że się swoje dziecko za przeproszeniem napieprza, ma pełno siniaków na skórze, a potem okazuje się, że polski na przykład nauczyciel zgłasza to na policję i jest tutaj postępowanie karne z tego powodu, tak? Także mamy tutaj coraz nowe to wyzwania stojące przed policjantami, ponieważ mamy tu zderzenie z inną kulturą, tak? Petentów, wobec których działamy. Następnie e, ostatnio pojawiły się zapowiedzi, M S W I A dumnie zapowiada, że będzie planowało podwyżki dla nowych funkcjonariuszy o około tysiąc złotych. Tak, pierwsza wypłata policjanta będzie wyrównana mniej więcej do wypłaty żołnierza, natomiast prawdopodobnie na moje będzie się to wiązało z tym, że zostanie zlikwidowana pierwsza grupa, czyli będąc na szkole, policjant będzie już z automatu otrzymywał wynagrodzenie policjanta na drugiej grupie zaszeregowania i to będzie ta huczna podwyżka. Natomiast jeżeli zobaczymy na to, że od marca do pierwszego marca odeszło sześciu, w tym roku sześciu tysięcy funkcjonariuszy, a chętnych do przyjęcia do służby do pierwszego marca było stu funkcjonariuszy w całej Polsce, no nie wiem, czy to w jakikolwiek sposób zachęci młode osoby, gdyż tak naprawdę odbierając te prawa emerytalne, a nie dając nic w zamian, tak, jeżeli zobaczymy na to, że w wojsku też mamy wydłużony teraz wiek emerytalny, dwadzieścia pięć lat służby, ale mamy dodatki socjalne, które też omawiałem teraz tutaj w górnym prawym rogu się pojawi odnośnik do odcinka, gdzie omawiałem te różnice, jakie są socjalne, tak, w dopłacie do mieszkań sto, dwieście, trzysta tysięcy, w dopłacie do wynajmowanego mieszkania, tak, w wakacjach dla rodziny, które tak naprawdę można nazwać kolejną czternastką w wypłacie, to widzimy, że nasza służba jest w żad-, w żadnym stopniu jest konkurencyjna, tak, z wojskiem i będzie tylko i wyłącznie coraz gorzej.
Obecnie, z tego co ja też zauważyłem, nie, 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 nie wiem, czy to jest jakiś ujma, czy też nie, natomiast też fakt, o którym się nie mówi, obecnie do policji są przyjmowane głównie same kobiety i trzydziestopięcio-czterdziestolatkowie, tak? Coraz więcej spotykam osób, z którymi gdy rozmawiam, mówią, no pracowałem tu i tu, tu i tu i same dosłownie mówią, że no w życiu mi nie wyszło, dlatego przyjąłem się do policji. No jak ja coś takiego słyszę, to po prostu krew mnie zalewa, gdy sobie pomyślę, że tak ma wyglądać nasza formacja, że niedorajdy życiowe, którym w życiu nie wyszło, przyjmują się do policji, to pokazuje, jak marny jest obraz obecnie naszej policji, że nie ma chętnych ludzi, którzy chcieliby cokolwiek przyjść i zmieniać w tej formacji, a przychodzą osoby, które w-, nie znajdują zatrudnienia na rynku cywilnym, nigdzie indziej. Także jeżeli zobaczymy dziesięć lat temu piętnaście, dziesięć osób na jedno miejsce, a obecnie to jest półtora osoby na jedno miejsce, no to nie wróżę tej naszej formacji ni-, niczego dobrego. E, ostatnio także widziałem gdzieś tam na grupie, na związkach tutaj policyjnych, niezależny związek opublikował, że odbył się audyt tutaj w Komendzie Głównej Policji, gdzie mądre głowy próbowały dojść tutaj, em, zgadnąć, odgadnąć, dlaczego brakuje policji, no i wyniki audytu były wszystkim oczywiście znane. Głównie co za to odpowiada, to zwiększenie ilości zadań, no i spłaszczenie wypłat, tak, w stosunku do minimalnej służba policji w ogóle nie jest konkurencyjna na rynku pracy. Ja obstawiam, że w najbliższym czasie będzie tylko gorzej i się to nie zmie-, nie zmieni, a zwykli ludzie, obywatele coraz bardziej będą to odczuwać. I to jest w tym wszystkim najgorsze, bo jeżeli jeszcze na ten moment policja jakoś wyrabia, to wyrabia dzięki temu, że są policjanci, którzy robią nadgodziny, wyrabiają po pięćdziesiąt sto nadgodzin w miesiącu, jeszcze jakoś to jest ciągnięte, natomiast ta linia z każdym miesiącem będzie coraz bardziej się obniżała i w końcu moim zdaniem dojdzie do momentu, gdy, gdzie realnie życie i zdrowie Polaków będzie zagrożone i moim zdaniem już to pomalutko się dzieje, bo na ulicach brakuje patroli, policja bardzo ciężko jest jej oddziaływać prewencyjnie, bo najzwyczajniej w świecie nie ma kim. Oddziały prewencji policji liczą coraz mniej osób, w niektórych jednostkach to jest powyżej pięćdziesiąt procent, nie ma po prostu kim robić. Wiecie, kierownictwa i osób, które na wyższych szczeblach zasiadają, tych osób nigdy nie brakuje, ale do pracy za najniższą wypłatę, no to właśnie jest coraz ciężej znaleźć chętnych. Także mamy gorszą emeryturę, spłaszczenie wypłat, socjal w porównaniu do wojska leży i nie wróży to nic dobrego. Zobaczymy, jakie będą plany Ministerstwa M S W I A na najbliższe miesiące, na najbliższe lata, w jaki sposób będą oni chcieli ratować tą naszą sytuację. Jeżeli będzie się to tylko i wyłącznie opierało na tym, że będziemy próbować ściągać starych funkcjonariuszy, natomiast warto sobie też odpowiedzieć na jedno pytanie, czy stały, stary funkcjonariusz, który wróci do służby w policji, to on pójdzie na ulicę realnie rozwiązywać interwencję? Jeżeli odszedł powiedzmy do pięciu lat i siedział w dochodzeniówce, w wykroczeniach czy w prewencji i liczymy, że taka osoba nagle wróci do policji po to, żeby latać po ulicy za, nie wiem, Ukraińcami, Polakami, Gruzinami, którzy wycinają katalizatory, tworzą bójki. Te osoby będą chcieć wrócić na jakieś lepsze stanowiska. Także mamy dalej błędne koło i ministerstwo stara się robić wszystko, żeby po prostu nie zachęcić młodych ludzi do pracy w policji, tak? Nawet jeżeli dźwigną to wyposażenie, uposażenie policjanta na, na, na pierwszej grupie, tak jakby, tak, tego wstępującego, to jeżeli nagle się okazuje, że on przekroczy dwudziesty szósty rok życia, jego wypłata zostanie obcięta o pięćset sześćset złotych i okazuje się, że młody przed dwudziestym szóstym rokiem życia ma taką samą wypłatę jak powiedzmy dochodzeniowiec czy wykroczeniowiec z pięcio-, siedmiu-, dziesięcioletnim stażem, to doprowadza do tego, że osoby, które tak samo mają pięć, siedem, dziesięć lat, widzą, że nie ma żadnej możliwości rozwoju dla nich, a ilość papierów, którą muszą przemielić, wykroczeń, dochodzeń, przestępstw jest coraz większa i te osoby też rezygnują. Także jeżeli tak ma wyglądać ta formacja, to ministerstwo bardzo będzie musiało się postarać, żeby w jakikolwiek sposób zachęcić młodych ludzi do pracy w niej, natomiast na ten moment się to nie zapowiada, ponieważ ciągle próbują oni przywrócić stare osoby do służby, co im po prostu nie wychodzi. Życzę Wam miłego weekendu, dziękuję za poświęcony czas na obejrzenie tego odcinka, życzę Wam wszystkiego dobrego, udanego weekendu, spędźcie go z rodziną, na świeżym powietrzu, bo to ostatnie dni ładnej pogody. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka.